Czy jest jakiś element w twojej garderobie, który jest wyjątkowo ważny i na który nigdy nie żałujesz gotówki?
Bardzo lubię biżuterię i lubię też sukienki. Myślę, że właśnie w tym wiosennym sezonie jest tyle pięknych kobiecych sukienek w najnowszych trendach kolorystycznych, czyli w pastelach, różach, zieleniach, że to jest coś, co powinnyśmy na wiosnę w swoich szafach mieć.
A czy kiedyś zaliczyłaś modową wpadkę i miałaś może jakieś takie wystąpienie, o którym chciałabyś zapomnieć?
No, każda z nas zalicza modowe wpadki i widać to, zwłaszcza jak oglądamy zdjęcia sprzed paru lat. W danym momencie wydaje nam się coś idealnym pomysłem na dzień czy na wieczór. Chwilę później okazuje się, że może tego było za dużo albo właśnie przedobrzyłyśmy, bo tak też się zdarza, więc oczywiście jak każda mam takie wpadki.